Cześć moi kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, przede wszystkim do udostępniania, bo materiał, który dzisiaj przedstawię, jest bardzo, bardzo ważny, bardzo istotny. Zapraszam Was też na mój drugi kanał Grynelka, gdzie mówię o życiu slow, życiu na wsi, o zdrowym żywieniu, o kosmetykach naturalnych, o ziołach, o życiu wśród natury. I zapraszam Was też na mój blog grynelka.pl, gdzie jest mnóstwo bardzo ciekawych artykułów właśnie na te tematy związane ze zdrowym stylem życia. A dzisiaj zapraszam Was na tekst, który napisałam, który właśnie jest na moim blogu grynelka.pl. Tutaj go przeczytam. Tekst jest bardzo ważny, ponieważ znajdujemy się w przełomowym momencie naszej historii i tekst ten uważam, że powinien rozejść się jak świeże bułeczki. Zastanawiamy się, w jakim świecie żyjemy i co nam szykują. Czy digitalno-finansowa dyktatura jest tym, co nas czeka? Na początek trzy cytaty, moi drodzy. Nie, Winston, to nie ma sensu. Kłamiesz, wciąż jeszcze wierzysz, że to jest 4. Ile palców, proszę? Aby uniknąć dalszych tortur, przyznał, że 2 plus 2 równa się 5, ale to go nie uratowało. Jak mam to zmienić? Wykrzyczał w bólu. Jak mam zmienić to, że widzę to, co mam przed oczami? 2 plus 2 równa się 4. Czasami, Winston, czasami równa się 5, czasami 3, czasami i to, i to. Musisz się bardziej postarać. Nie jest łatwo stać się rozsądnym. Oczywiście Orwell 1984. Drugi cytat. W oknach wystawowych sklepów wiszą kartki, gotówki nie akceptujemy. Nie tylko w Skandynawii, wizytówce bezgotówkowego świata, także w innych krajach zainteresowanie gotówką maleje, jak pokazały najnowsze badania IWF, przepraszam. I kto za 20-30 lat będzie myślał o papierowych pieniądzach? Powiedziała to Christine Lagarde, ówczesna szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego w przemówieniu na Singapurskim Festiwalu Innowacji Technologicznych 14 listopada 2018 roku w mowie, którą zatytułowała Świat zmian, wiatr zmian, walizka z nową digitalną walutą. W takim wolnym przykładzie. Christine Lagarde jest szefową Europejskiego Banku Centralnego od 1 listopada 2019 roku i jednocześnie zagorzałą zwolenniczką likwidacji gotówki, czyli pozbawienia nas jednego z najważniejszych atrybutów wolności. Polityka i indywidualna moralność stanowią linie rzadko się przecinające. To najbardziej wartościowy cytat, najważniejszy, krótki, pochodzi z arsenału nieodżałowanego, wspaniałego Stefana Kisielewskiego. Te trzy cytaty spinają jak klamrą to, co dzieje się od prawie 7 już miesięcy w naszym życiu, w naszym świecie, świecie nas i świecie ich, tych na górze, którzy jak figurki na szachownicy przesuwają nasze losy i przewracają świat na drugą stronę.
Z jednej strony nieprawdopodobne wręcz orwellowskie pranie mózgów, któremu poddało się 3/4 społeczeństw. Z drugiej zaś bezlitosne kalkulacje, aby zapewnić tym, którzy skupiają w swoich rękach majątek całego świata i którzy swoją niepohamowaną pazernością i chęcią władzy doprowadzili świat do skraju przepaści. Więc kalkulacja, by tym właśnie ludziom, często ukrytym za kurtyną, zapewnić dalsze funkcjonowanie naszym kosztem. Czy im się to uda, nie wiemy dzisiaj. Wiemy, że następuje wielkie przebudzenie narodów. Czy to wystarczy? Nie wiemy. Jakie siły rzucą tamci, aby osiągnąć cele, które sobie zamierzyli? Pewne jest jedno, gra toczy się o wszystko. O to, czy odzyskamy nasze życie, czy przejdziemy do nowej normalności, z której już nie będzie powrotu. O tym, jak wielka jest stawka, świadczy to, co dzisiaj dzieje się w Australii, w stanie Victoria, w Hiszpanii, w Grecji. Świadczy o tym wielka brutalność policji w Niemczech, wreszcie ponowne zamknięcie Izraela od 18 września, gdzie skorumpowani politycy są w stanie poświęcić cały naród dla utrzymania władzy. Żeby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy wiedzieć, że nie ma tu miejsca na sentymenty, to twarda gra. Gra o wielkie, niewyobrażalne pieniądze, gra o władzę i gra o kontrolę nad nami, nad światem. Tak, bo tylko wtedy, kiedy zachowana będzie kontrola, zachowana będzie władza. A jeśli władza zostanie zachowana, pieniądze popłyną tam, gdzie ci, którzy grę zaczęli, chcieliby, aby pozostały. Czyli w ich rękach, nie naszych. Cofnijmy się do roku 2007-2008, do czasu kryzysu, który już wtedy powinien spowodować upadek skorumpowanego, zdegenerowanego systemu. Zamiast tego jednak banki centralne postanowiły utrzymać tę degrengoladę przy życiu, wpompowując w nią miliardy i obniżając stopy procentowe. Te pieniądze nie dotarły jednak tam, gdzie dotrzeć powinny, czyli do gospodarek i ich najbardziej potrzebujących sektorów, zniszczonych przez kryzys, ale na spekulacyjne rynki finansowe. Co zaś sprawiło, że mimo kulejących gospodarek w kolejnych latach te rynki przeżywały sztuczny boom. Oczywiście nie było możliwe, aby trend ten się utrzymał, więc w drugiej połowie 2019 roku powoli zaczęły pojawiać się oznaki ponownego załamania, aż w marcu, pamiętam bardzo dobrze, rozmawialiśmy o tym z mężem, cena ropy naftowej spadła tak nisko, że nawet laik, czyli ja, zastanawiał się, jak to jest możliwe. Jak to jest możliwe, bo to było Bardzo, bardzo nisko. Mimo że nie interesujemy się tym na co dzień, ale to po prostu rzucało się w oczy. I zaraz potem nastąpiło wielkie boom. Wtedy właśnie, zamiast pobudzać gospodarki, zjechano je do zera, zamknięto cały świat na klucz i doprowadzono do krachu większego niż w 1929 roku. Do dzisiaj pamiętam, że zastanawialiśmy się w wieczornych rozmowach przy kieliszku czerwonego wina, czy jak wtedy na Wall Street ludzie będą rzucać się w rozpaczy z okien. Nie wiem, czy było tam tak, ale wiemy wszyscy, że ówczesne decyzje z marca 2020 roku, które niektórzy chętnie powtórzyliby jeszcze raz, a niektórzy również w tej chwili powtarzają, vide Australia i Izrael, doprowadziły do niewyobrażalnych tragedii w każdym aspekcie życia na całym świecie. I uważam, że decydenci powinni za to odpowiedzieć w uczciwych procesach przed swoimi narodami. To nie może pozostać bez kary, tym bardziej, że prawie wszyscy usprawiedliwiają swoje decyzje. Ponieważ jednocześnie w tym czasie, kiedy małe i średnie firmy bankrutowały, kiedy ludzie tracili dorobek całego życia, kiedy rozpadały się rodziny, kiedy starzy ludzie umierali samotnie w domach opieki społecznej, bo odmawiano im spotkania z bliskimi, ba, nawet ostatniego namaszczenia, wtedy, kiedy po ulicach jeździły szczekaczki, jak za okupacji, kiedy dzieci zamknięte w domach nie widziały swoich przyjaciół, wtedy, kiedy tak wiele łez wylał świat, nasz świat, wtedy banki centralne wykorzystały ten czas, aby w skorumpowany, zdegenerowany światowy system finansów wpompować sumy tak wielkie, o jakich do tej pory nikomu się nie śniło. To doprowadziło do jeszcze większego wzbogacenia się największych digitalnych koncernów, choć miały one już i tak monopolistyczną pozycję na świecie. Mówiłam już o tym w materiale Wielki Reset, zapraszam serdecznie. Link będzie pod moim filmem. Mówię tam też o nieprawdopodobnie szybko rosnących fortunach. Wspomnę tu tylko, że kurs akcji Microsoftu wzrósł od początku tego roku do końca lipca o 38%, Netflix o 66%, a Amazonu o 81%. Apple jest zaś pierwszym koncernem na świecie, którego wartość akcji wynosi 2 biliony dolarów. Przy czym do pierwszego dochodził 47 lat, a do drugiego biliona tylko 2. Jeff Bezos, twórca Amazon, jest pierwszym człowiekiem na świecie, którego majątek przekracza 200 miliardów dolarów. Elon Musk, człowiek, o którym ja przynajmniej do niedawna nie wiedziałam nic, nie miałam pojęcia, że ktoś taki istnieje, w krótkim okresie osiągnął pułap majątku 100 miliardów dolarów i dzięki temu może zaskakiwać nas swoimi chorymi, perwersyjnymi pomysłami wszczepiania chipów w mózg świni i innych poronionych wytworów jego koszmarów nocnych. No cóż, to są koncerny, ale przecież są jeszcze panie i panowie za kulisami. Miliarderzy. 12 najbogatszych z nich w USA dysponuje łącznie majątkiem w wysokości biliona dolarów.
Ale wróćmy do nas, szaraczków, którym rządy śmieją się w twarz, którym mówi się, że już nigdy nie wrócimy do swojego starego życia, bo ono nam się nie należy, bo to oni, mocodawcy tego świata, tak sobie wymyślili i od marca straszą nas. Straszą nas wirusem, który ma odebrać nam chęć powrotu do tego życia. Wirusem, którego mamy bać się już na zawsze. Otóż w naszym szaraczkowym świecie Kowalskich, Millerów, Schmidtów, Spencerów, w tym świecie więc miliony ludzi w krajach wysoko uprzemysłowionych straciło swoje miejsca pracy. Dochody zaś mieszkańców krajów słabo rozwiniętych, czyli 1,6 do 2 miliardów, skurczyły się o 60 do 80%. Zatem polityka rządów, które świadomie, z premedytacją wprowadziły lockdown, świadomie zniszczyły gospodarki swoich krajów i podstawy egzystencji ich mieszkańców. Doprowadziła z jednej strony do nieprawdopodobnej koncentracji majątków największych digitalnych koncernów, grupy miliarderów, a z drugiej spowodowała humanitarną katastrofę o niewyobrażalnych rozmiarach. Niestety jest to dopiero początek koszmaru, który zgotowali nam najbogatsi z bogatych. Przepraszam. Jeśli bowiem ktoś łudzi się, że po tak zwanym odmrożeniu, jak to dzisiaj pięknie nazywa się w orwellowskiej nowomowie, firmy małe i te średnie odzyskają utraconą pozycję, że będą funkcjonować jak przedtem, myli się i to bardzo. Gospodarka, w której wiodącą rolę odgrywają koncerny IT, które mają nad nami i tak całkowitą władzę. Swoją drogą Mateusz Morawiecki jest wręcz zafascynowany takim właśnie modelem. Nie przewidują rozwoju małych i średnich firm, wręcz przeciwnie, miejsca pracy będą się kurczyć w zastraszającym tempie, co związane jest z wprowadzeniem czwartej rewolucji przemysłowej. Mówiłam też o tym filmie Wielki Reset. Mateusz Morawiecki nie ukrywa, że i tu chciałby, aby Polska była prymusem w czwartej rewolucji przemysłowej. To właśnie ona, właśnie czwarta rewolucja przemysłowa preferuje home office, homeschooling, autonomiczne auta, domy z drukarki 3D, roboty zastępujące ludzi w pracy, wreszcie, co między innymi próbuje już teraz wcielać w życie Elon Musk, połączenie człowieka i techniki w jedno. To wszystko sprawi, że na pracę, którą do tej pory wykonywał człowiek, nie będzie zapotrzebowania i kolejne setki milionów ludzi stracą pracę. Co wtedy? Co wtedy? Jest jasne, że żadne społeczeństwo, jakie znamy w dzisiejszej formie, nie będzie w stanie tego wytrzymać. I konsekwencją wielkiego bezrobocia, a w związku z tym ciągle rosnących programów socjalnych, będą protesty społeczne, których nie będzie w stanie pokonać ani policja, ani wojsko. Kolejnym krokiem więc będą programy autorytarne o rozmiarach, jakich w cywilizowanych krajach nie znaliśmy, czego przykład, mały przykład, widzimy już w tej chwili w Australii, w stanie Victoria, ale i w Europie są tego początki. Widzę brutalność policji w Niemczech na demonstracjach.
Więc co nas czeka? Czy konsekwencją będą wojny domowe? Wydaje się, że tak, że w którymś momencie ludzie nie wytrzymają. I chyba ci, którzy nam to wszystko sprokurowali, zdają sobie z tego sprawę, bo odpowiedzią ma być totalna kontrola na model chiński za pomocą digitalnego pieniądza. W końcu szefowa EBZ-u śni o tym nie od dzisiaj, prawda Krysiu? Pani Krysiu, przepraszam. Pani Krystyno. No cóż, na cóż nam stara, poczciwa gotówka, toż to takie śmieszne i staroświeckie. Wszystkie centralne banki i wszystkie koncerny IT w tej chwili pracują nad rozwojem i wprowadzeniem waluty cyfrowej. Koncepcja w założeniu ma realizować się w dwóch jednoczesnych kierunkach. Pierwszy to znany nam też w Polsce pieniądz helikoptera, czyli nieograniczone programy socjalne uzależniające obywateli od władzy. Z jednej strony uciszające chęć protestów, z drugiej rozleniwiające, bo po co pracować, skoro bez tego można mieć zapewniony byt w postaci programów pomocowych, zasiłków dla bezrobotnych. Czyli również tych, którzy w wyniku niecnej polityki rządu pracę stracili i stracą w czasie czwartej rewolucji przemysłowej. Drugim kierunkiem jest digitalna waluta pochodząca z jednego centralnego banku. Każdy bezrobotny ma dostawać pewną określoną sumę, nazywaną umownie dochodem podstawowym. Każdy dostanie tę sumę bez wyjątku, bez żadnych warunków, oprócz jednego. Musi wydawać te pieniądze na konsumpcję. Nie wolno ich będzie odłożyć na czarną czy inną godzinę. Takim przykładem, testem jest program rządu PiS, Bon Turystyczny Plus. Bon wydawany w formie elektronicznej, tak aby nikomu nie wpadło do głowy coś z tych 500 plus zaoszczędzić i oczywiście dający rządowi wgląd w wydatki obywateli. Aby jednak rządzący byli pewni, iż pieniądze rzeczywiście zostaną przeznaczone na konsumpcję, banki centralne przydzielą każdemu bezrobotnemu i pozostającemu na zasiłku pieniądze w formie digitalnej, tak zwany portfel na telefon, i tymi pieniędzmi będzie mógł płacić. Końcowy etap zaś wygląda w ten sposób, że lokaty w bankach, jakie znaliśmy, odejdą do historii, widzę zerowe oprocentowanie, aby nikomu nie chciało się oszczędzać. I każdy mieszkaniec naszej pięknej planety Ziemia otrzyma jedno konto w centralnym banku i poprzez to konto będzie realizować wszystkie swoje finansowe działania. Na koncie zaś znajdzie się suma nazwana dochodem podstawowym. Jeśli chodzi o Polskę, i tu jesteśmy prymusami, na portalu money.pl z dnia 27 stycznia 2020 roku, zatem jeszcze przed operacją C19, pojawił się artykuł o wiele mówiącym tytule Świat bez gotówki jest coraz bliżej, Polska pójdzie drogą Chin.
O tym, jak to podczas panelu organizowanego przez bank PKO eksperci przekonywali, że gotówka zniknie. Operacja C19 oczywiście tylko ten proces przyspieszy, czyli najpierw Szwecja, Chiny, a następnie Polska i cały świat. Wprowadzanie zaś dochodu podstawowego przećwiczono już w Sudanie, po tym jak zostały tam zainstalowane władze z walizki Banku Światowego. Zapraszam do mojego filmu, gdzie temat obszernie omawiam. Jeżeli spojrzeć na stosunek do gotówki Polaków, widać, że proces odbierania nam tego dobra, tego symbolu wolności odbędzie się bez większych protestów. Wystarczy zaobserwować, w jaki sposób zachowują się klienci przy kasach. Każdy wyciąga kartę, najczęściej bezdotykową. Polacy, jak zresztą ludzie na całym świecie, sami wchodzą w paszczę lwa. W Szwecji, gdzie gotówka praktycznie nie istnieje, 74% młodych ludzi już nie wie, jak wyglądają banknoty i monety. A co ze świnką skarbonką? Jest, wirtualna. Jeśli dziadek chce wnuczkowi podarować kieszonkowe, wpłaca na wirtualną świnkę. Tak. Jeśli ktoś powie, a cóż tym złego, przecież płatność jest prosta, przecież można przez telefon, przecież nie musisz nosić przy sobie portfela, wystarczy wszechmocny smartfon. Perfidna, wyrafinowana dyktatura. Kontrola. Nie będziesz posłuszny, wpadnie ci do głowy protestować. Zapomnij, dostaniesz po łapach, a raczej po wirtualnym portfelu, pst, telefonie, sorry. Nie wypłacisz pieniędzy, nie kupisz chleba, nie zapłacisz rachunków. Nie potrzeba płotów ani zasiek. Digitalny dozorca załatwi sprawę o wiele skuteczniej. Czy jest to melodia przyszłości? Na pewno nieodległej. Świadczą o tym liczne zamykania filii banków na świecie, ciągłe obniżanie stóp procentowych, aby nikt nie mógł oszczędzać, natrętne, nieustanne stręczenie do płacenia bezgotówkowego w sklepach, a wreszcie rozpoczęcie przez Chiny 16 kwietnia 2020 roku, czyli w środku operacji C19, wprowadzania nowego digitalnego pieniądza połączonego z tak zwanym systemem zaufania społecznego, Social Credit System, diabelskim pomysłem opartym na denuncjatorstwie, na nagradzaniu za posłuszeństwo i karaniu za niesubordynację. Taki jest ostateczny cel tych, którzy chcą utrzymać pieniądze i władzę, rozszerzyć jeszcze, jeszcze więcej i nigdy już nie pozwolić na jakiekolwiek protesty. Oczywiście nikt nie wie, kiedy uda im się to wprowadzić u nas i czy się uda. Tego nie wiemy, ale jednego musimy być świadomi. My, ludzie, mieszkańcy planety Ziemia, znajdujemy się w przełomowym punkcie historii. Zamknięcie gospodarek, cała akcja przeprowadzona wiosną Anno Domini 2020 i trwająca do teraz, Jest li tylko zasłoną dymną, która ma za zadanie zakryć ostatnią próbę ratowania zdegenerowanego systemu finansowego, opartego na chciwości, korupcji, niewyobrażalnym bogaceniu się garstki możnych tego świata kosztem prawie całej ludzkości. Cała reszta, czyli maski, kwarantanny, zakazy i szykany, są tylko środkami prowadzącymi do tego konkretnego celu. Świat pieniądza, jaki znaliśmy, odchodzi. Już w marcu słyszeliśmy o nowej normalności. Już wtedy Mateusz Morawiecki zapraszał nas do niej. Już wtedy szeroko otwierał do niej drzwi. Cytat. Polska skutecznie, choć z pokorą, realizuje jedną zasadniczą strategię. Spowalniamy przyrost zachorowań. Jednocześnie tworzymy nowe mechanizmy finansowania gospodarki, nowe wzmocnione mechanizmy ochrony zdrowia, które mają na celu w dalszej perspektywie, ale ta dalsza perspektywa to tygodnie raczej niż miesiące, przywracać w możliwie szerokim zakresie życie gospodarcze, życie społeczne, życie publiczne do kształtu, który nazwałbym nową normalnością. 6 kwiecień 2020, Mateusz Morawiecki w Sejmie. Czy człowiek systemu bankowego mówił to bez powodu? Naiwnością byłoby twierdzić, że tak było. W jednym tylko Mateusz Morawiecki nie miał racji. To nie on nazywał rzeczywistość. Tę nazwano za niego. On tylko dostosowywał się do narracji. Kończąc. Świat systemu bankowego, jaki znamy, jaki zaczął się w czasach zakonu templariuszy, kiedy to ludzie biorący udział w krucjatach pożyczali od zakonników pieniądze na pokrycie kosztów wyprawy i dawali w zastaw całe swoje dobra, poprzez banki Medyceuszy stworzone przez Sylwestra Medyceusza w roku 1201, stopniowo degenerujące się i opierające na lichwie i wyzysku, do dzisiaj, kiedy mało kto coś dobrego o bankach powie, otóż ten świat kończy się na naszych oczach. Jeśli w obecnej chwili, w czasach, kiedy nasze życie, jakie znaliśmy, jakie kochaliśmy, zniszczono, ci, którzy tego dokonali, będą chcieli utrzymać władzę. Jeśli będą chcieli utrzymać władzę i pieniądze, nie pozostanie im nic innego niż sięgnięcie po digitalny, sterowany odgórnie pieniądz. Aby nas wszystkich, wolnych ludzi planety Ziemia, najpiękniejszej z pięknych, kontrolować i nami rządzić, regulować naszą rzeczywistość. To zaś, że władza państw z pomocą banków splecie się z władzą banków centralnych, pod kontrolą państwa oczywiście, splecie się z władzą koncernów IT, świadczy o tym, że będzie realizowany najbardziej ponury scenariusz totalnej kontroli, nowy komunizm, nowy marksizm, nowa normalność. Czy pozwolimy na to?